Proszę Państwa, organizator dał nam dwadzieścia minut na przedstawienie prac nad rozporządzeniem zmieniającym rozporządzenie eIDAS, regulującym w całej Unii Europejskiej identyfikację elektroniczną i usługi zaufania, praktycznie wprowadzającym bardzo nowe elementy, w szczególności Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej, o którym tutaj już była mowa. I proszę Państwa, no, mając na uwadze, że w tych pracach pojawiają się setki stron uwag przekazywanych przez państwa członkowskie, że kolejne prezydencje tworzą również wielostronicowe dokumenty, które pokazują, a tu zmienimy to, tu zmienimy tamto i tak dalej. Więc pozwoliliśmy sobie z panią dyrektor Anną Weber, która niestety nie mogła przyjechać od razu na czas, ale będzie jeszcze tu z nami dzisiaj, pozwoliliśmy sobie wybrać tylko niektóre, niektóre wątki. Proszę Państwa, takie krótkie przypomnienie głównych celów zmian w rozporządzeniu eIDAS to jest oczywiście zapewnienie bezpiecznej, bezpiecznych rozwiązań w zakresie tożsamości cyfrowej, żeby transgranicznie wszystko było wygodnie i bezpiecznie, zapewnienie, aby usługi publiczne mogły się, że tak powiem, rozwijać. Obywatele mają mieć pełną kontrolę nad swoimi danymi osobowymi przy korzystaniu z tych nowych rozwiązań, także nie dość, że ma być wygodnie, to jeszcze bezpiecznie, firmy mają się rozwijać i tak dalej, i tak dalej, więc założenia polityczne jak najbardziej takie no, sprzyjające obywatelom i zachęcające do tego, że, żeby popierać te, te propozycje, które przedstawiła Komisja Europejska. I proszę Państwa, główne zmiany, takie najważniejsze, które pozwoliliśmy sobie wybrać, to jest kwestia Europejskiego Portfela Tożsamości Cyfrowej, który ma pełnić trzy funkcje. Po pierwsze, ma pozwalać na potwierdzanie tożsamości posiadacza tego portfela w usługach, podkreślam, publicznych i prywatnych, dlatego że tutaj wchodzimy nie tylko na obowiązki, propozycja rozporządzenia nakłada obowiązki nie tylko na podmioty publiczne, ale także na podmioty prywatne, które będą musiały pozwolić obywatelom Unii Europejskiej na poleganie na tym portfelu, czyli krótko mówiąc, jak będę chciał skorzystać z usługi publicznej i użyć tego portfela, to ma być dla mnie to dostępne, ale także w obszarach pewnych usług ma być to również dla mnie obowiązkowo dostępne. Następnie jest kwestia nowej rzeczy, czyli pozyskiwania przez posiadacza portfela tak zwanych elektronicznych poświadczeń atrybutów, ich przechowywania w portfelu i ich przekazywania do dostawców usług online w przypadku, kiedy będą potrzebne. Co są, są te elektroniczne poświadczenia tożsamości? To jest nie tylko to, co sama identyfikacja elektroniczna, że strona ufająca będzie wiedziała, że na pewno jestem osobą, za którą się podaję, ale także, że mam uprawnienia do czegoś lub mam jakąś cechę. Czyli na przykład mam więcej niż osiemnaście lat, to cecha, czyli na przykład jestem, mam uprawnienia inwalidy, mam uprawnienia lekarza, mam bilet do, na jakąś imprezę i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie atrybuty, które mogę mieć, przechowywać w portfelu i ewentualnie pokazywać, tak? Jestem żonaty, mam troje dzieci i tak dalej, i tak dalej. I dzięki tym atrybutom będę mógł łatwiej korzystać z usług online. I wreszcie możliwość składania kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub kwalifikowanej pieczęci elektronicznej, dlatego że portfel może posiadać nie tylko osoba fizyczna, ale także osoba prawna, więc te trzy elementy mają się w portfelu znaleźć. No i proszę Państwa, ma się pojawić także rejestr stron ufających korzystających z tego portfela. Dlaczego? Dlatego, że posiadacz portfela musi mieć pełną kontrolę nad swoimi danymi osobowymi i pewność, komu te dane przekazuje. Więc jeżeli ktoś, jakaś strona ufająca świadcząca usługę online będzie chciała albo będzie musiała pozwolić na korzystanie z portfela, to ona będzie również obowiązana się zarejestrować w specjalnym, notyfikować w specjalnym rejestrze, który państwa członkowskie będą musiały prowadzić dla wszystkich stron ufających, które mają siedziby na swoim terenie, żeby te strony w sposób wygodny, bezpieczny, wydajny i tak dalej, i tak dalej zarejestrowały się w taki sposób, żeby było wiadomo z kolei dla osoby, która korzysta z portfela, że ona na pewno przekazuje dane do strony, która jest zarejestrowana, a nie jest to jakiś, no powiedzmy, złodziej danych, który będzie udawał kogo innego. Czyli nie da, ma się nie dać możliw- skorzystać z portfela, jeżeli nie jesteś zarejestrowany jako strona ufająca. <clears throat> No oczywiście mamy w Polsce mObywatela, mamy nawet rejestr stron ufających, on nie jest akurat zbudowany dla obywatela, tylko dla Krajowego Węzła Identyfikacji Elektronicznej, więc jeżeli jakaś strona ufająca chce polegać na środkach, które są przyłączone do węzła, musi się zarejestrować, musi otrzymać decyzję administracyjną o przyłączeniu do węzła i tylko wtedy może korzystać, więc jak korzystamy z Krajowego Węzła Identyfikacji Elektronicznej, możemy czuć się bezpiecznie, że nie przekażemy danych do złodzieja danych. No i główne zmiany to usługi zaufania nowe, czyli elektroniczne poświadczenia atrybutów, o których już mówiłem, na podstawie źródeł autentycznych umocowanych w przepisach krajowych, czyli na przykład no jak prowadzi organ rejestr dowodów osobistych i ktoś będzie chciał potwierdzić, że ma dowód osobisty wydany wtedy, a wtedy, no to to jest źródło autentyczne. Jeżeli ktoś będzie chciał potwierdzić, że jest żonaty, no to znowu źródło autentyczne, rejestr stanu cywilnego i tak dalej, i tak dalej.
Proszę Państwa, rejestry elektroniczne zapewniające <clears throat> elektroniczne rejestry, które zapewniają kolejność wpisów danych. Nowa usługa zaufania, nie chcę tego rozwijać, bo mówię, kwestia dwudziestu minut, i usługi archiwizacji elektronicznej, też zupełnie nowa rzecz, która w gruncie rzeczy istnieje, ale nie została zdefiniowana w przepisach europejskich. Chronologię to sobie pominiemy, to Państwo sobie doczytają. Jest kwestia, co się działo. <clears throat> Materiały źródłowe, które posłużyły nam do przygotowania tej prezentacji, to y, oczywiście zgodnie z tytułem są działania ostatniej prezydencji, która w tej chwili trwa, czyli prezydencji czeskiej. Zauważcie Państwo, że prezydencja czeska przygotowała trzy propozycje kompromisowe, do których oczywiście państwa członkowskie składały te setki stron uwag, o których mówiłem. No i ostatnio trzeciego listopada przygotowana, y, przygotowana już wersja ostateczna na tak zwany Coreper. Y, Proszę Państwa, jeszcze wzięliśmy pod uwagę trzy takie ekstra dokumenty sporządzone przez państwa członkowskie, między innymi przez Francję i Niemcy, przez Słowenię i przez Polskę. O tych dokumentach za chwilę na końcu. Zasadnicze tematy dyskutowane podczas prezydencji czeskiej. Po pierwsze, nieustająca dyskusja wokół definicji. No jest ten Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej. Wszyscy wiemy, że to ma być coś, co pozwala, jak już wcześniej powiedziałem, tak, na identyfikację elektroniczną, na elektroniczne poświadczenie atrybutów i na składanie kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub bądź pieczęci. I proszę Państwa, ta definicja wiecznie się zmieniała, bo każdy miał własny pomysł na to, czym portfel jest. Jedni twierdzili, że jest środkiem identyfikacji elektronicznej, a inni, że jest tylko produktem, w którym środki identyfikacji elektronicznej użytkownik może sobie do nich zainstalować, włożyć, skorzystać, po prostu dodać do portfela. Natomiast zgodnie z inicjatywą Komisji Europejskiej, która komisja w końcu przekonała wszystkie państwa członkowskie, doszło do tego, że Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej jest środkiem identyfikacji elektronicznej, jak Państwo widzą z definicji. Ja to pozwoliłem sobie przetłumaczyć na język polski, być może tłumaczenie jest nieudolne, ale skorzystałem z, powiedzmy, z istniejącego, z istniejącej wersji eIDAS, żeby użyć takiego słownictwa, jakie oficjalnie istnieje. <clears throat> Proszę Państwa, była dyskusja, jaki poziom bezpieczeństwa zapewnia portfel. No i w pierwotnej propozycji Komisji Europejskiej był to poziom wysoki. W toku dyskusji między innymi Polska, ale także Dania, <clears throat> Włochy, Wskazywały te państwa członkowskie, że zaraz, zaraz. No, dlaczego zmierzamy wyłącznie do poziomu wysokiego, jeżeli w, w naszych krajach większość środków identyfikacji elektronicznej, która funkcjonuje i obywatele je posiadają, na przykład w Polsce piętnaście i pół miliona posiadaczy profilu zaufanego i korzysta z usług online publicznych za pomocą tego profilu zaufanego skutecznie i nie potrzebuje środka identyfikacji elektronicznej na wysokim poziomie bezpieczeństwa. Jeżeli zrobimy portfel na wysokim poziomie bezpieczeństwa, to zabierzemy tym ludziom możliwość wygodnego dalszego korzystania z, z portfela, dlatego że nie będą mogli tego portfela sobie aktywować za pomocą istniejących środków zdalnie. Oczywiście będą mogli zrobić to za pomocą dowodu osobistego z warstwą elektroniczną, będą mogli to zrobić <clears throat> osobiście, udając się do urzędu, ale to będzie niewygodne dla naszych obywateli. To samo powiedzieli Duńczycy, to samo powiedzieli Włosi. No ale komisja i wiele państw członkowskich trwało przy tym, nie, to musi być wysoki poziom bezpieczeństwa. Nie chcę wyjaśnić, z jakich powodów politycznych tam różne były w kuluarach, nie ma na to czasu. Natomiast udało się przygotować kompromisową propozycję właśnie za prezydencji czeskiej, że portfel owszem będzie na wysokim poziomie bezpieczeństwa, ale uwaga, będzie można go aktywować za pomocą środka identyfikacji elektronicznej na średnim poziomie bezpieczeństwa, plus dodatkowe jakieś weryfikacje tożsamości, które, co ciekawe, ma Komisja Europejska w rozporządzeniu określić. Więc takie salomonowe rozwiązanie, mamy taki portfel, ale dajemy możliwość jego, że tak powiem, aktywowania na, za pomocą środka identyfikacji na średnim poziomie bezpieczeństwa. Poza tym jest ten non-paper <laughs> Francji i Niemiec. Okazało się, że Francja i Niemcy włączyły się do tej dyskusji na ostatnim etapie. Wcześniej nie mówiły, że ten portfel to tak <clears throat> na tym wysokim poziomie nie tylko powinien być wydawany, ale także na średnim. Otóż okazało się, że Francja i Niemcy zauważyły, że <clears throat> są ograniczenia techniczne, że nie mamy takiej możliwości dzisiaj wygodnego używania smartfonów do tego, żeby tylko za pomocą tego smartfonu stworzyć środek identyfikacji elektronicznej na wysokim poziomie bezpieczeństwa. Że powszechnie dostępne telefony komórkowe, krótko mówiąc, <clears throat> no nie są urządzeniami, które gwarantują to, że będzie bezpiecznie. Więc w związku z tym może istnieć niebezpieczeństwo, że oprócz tego telefonu komórkowego, tak, który mam, tak, ja akurat mam z górnej półki, więc ten być może by wystarczył, ale stać mnie było, natomiast w końcu pracuję w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. <clears throat> Natomiast, natomiast, drodzy Państwo, są ludzie, są osoby w Unii Europejskiej, które być może nie chcą wydawać na telefony z górnej półki. I co wtedy? I wtedy będzie potrzebne zewnętrzne urządzenie, jakiś zewnętrzny token, tak, który będę musiał korzystać dodatkowo, na którym będzie materiał kryptograficzny, który pozwoli mi korzystać z portfela na wysokim poziomie bezpieczeństwa.
No to, to może być bez sensu, no bo w końcu zabijemy tę wygodę, która miała być kwestią używania europejskiego portfela tożsamości cyfrowej. Proszę Państwa, <clears throat> propozycja kompromisowa jest taka, pojawiło się to w, motywie, w motywie, w jednym z motywów, że owszem, ten portfel na wysokim poziomie bezpieczeństwa będzie wydawany, ale uwaga, będzie mógł być używany na średnim poziomie bezpieczeństwa bez tego dodatkowego tokena, jeżeli usługa online będzie na poziomie średnim. Więc wilk syty i owca cała. <clears throat> Znaczy tu chyba już to opowiedziałem. <clears throat> Drobna zmiana w definicji identyfikacji elektronicznej. Proszę Państwa, drobna, ale dlatego dałem to w cudzysłowie, bo ona w sumie jest, przynajmniej jak dla naszego kraju, może stanowić bardzo ciekawą nowość, która pozwoli na przykład opiekunom osób wykluczonych cyfrowo, albo osób, które nie mogą używać środków identyfikacji elektronicznej, ale osób, którym jest bardzo niewygodnie używać środków, środki identyfikacji elektronicznej, na uwaga, ich reprezentowanie, tak, za pomocą ich środka identyfikacji elektronicznej. Zobaczcie Państwo, jaka zmiana. Wcześniej było, że środek identyfikacji elektronicznej jest, w ogóle identyfikacja elektroniczna oznacza proces używania jakichś danych do potwierdzenia tożsamości osoby fizycznej lub osoby prawnej, lub osoby fizycznej reprezentującej osobę prawną, ale nigdy nie było możliwości reprezentowania innej osoby fizycznej. A tu się pojawiła zmiana. I ta zmiana akurat naszym zdaniem może być bardzo ważna. No, wynikowa definicja w danych identyfikujących osobę to jest konsekwencja te, tego, co powiedziałem wcześniej. Korzystanie z portfela offline. Za prezydencji czeskiej zauważono ciekawą rzecz. Strona ufająca w myśl definicji w, proponowanej przez Komisję Europejską to jest osoba fizyczna lub prawna. Więc skoro stroną ufającą jest osoba fizyczna, a osoba fizyczna może mieć ten portfel tożsamości cyfrowej, krótko mówiąc, który będzie się w tym telefonie komórkowym, w tym smartfonie przedstawiał, tak? Ten smartfon będzie używany do tego, no to jak dzisiaj, drodzy Państwo, mamy mObywatela, to mnie się już zdarzyło, że z inną osobą fizyczną żeśmy byli <clears throat> w interakcji na miejscu, tak? I żeśmy sobie nawzajem potwierdzili tożsamość za pomocą portfeli. No po prostu stłuczkę miałem parkingową, tak? I się okazało, że obaj, tak, używamy mObywatela i obaj wolimy polegać na mObywatelu, uwaga, niż po- pokazywać cały dowód osobisty. Zauważcie, że w przypadku, w przypadku dowodu osobistego tam jest nieco więcej danych, tak? Tam jest między innymi numer K A N, który i tak dalej. W europejskim portfelu tożsamości cyfrowej ma być możliwość wyboru danych, które w ogóle pokażę.
Bo my mamy gotowe schematy danych w mObywatelu. Ja tam nie mogę wyłączyć niektórych pól. Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej ma, ma, ma pozwolić im pokazać na przykład tylko imię, nazwisko i PESEL. Albo tylko imię, nazwisko i adres. Co sobie żywnie będę chciał wybrać. Więc fantastyczne urządzenie chroniące moje dane osobowe. Ale okazuje się, że strona ufająca, aby móc korzystać z tego fajnego urządzenia, musi się zarejestrować w tym rejestrze, o którym mówiłem, żeby ten drugi wiedział, komu ja pokazuję dane. No to, proszę Państwa, dzisiaj jest, dzisiaj jest właśnie konferencja telekomowa, na której na, nasz przedstawiciel zwróci uwagę, że być może wycofanie się z tej propozycji używania portfela offline bez konieczności rejestracji nie jest dobre. Dlatego, że po pierwsze, <clears throat> jak ja bym chciał zatrudnić, nie wiem, opiekunkę do dziecka, prawda? No mam wnuczkę, dwa lata, tak, no być może coś się wydarzyło, muszę szybko skorzystać z jakichś usług, tak? I chcę mieć pewność, że ta osoba jest tą, za którą się podaje. No super, Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej. Ale nie będę mógł skorzystać, dlatego że jeżeli ta opiekunka do dziecka nie jest zarejestrowana w rejestrze, to ja nic nie zrobię, prawda? Przepraszam, jeżeli ja się nie zarejestruję, źle mówię, wróć. Właśnie ja nic nie zrobię, jeżeli ja się nie zarejestruję. A po co ja się będę rejestrował? Dlaczego ja mam swoje dane osobowe przekazywać do jakiegoś rejestru? Więc w związku z tym, czego będę żądał? Będę żądał od tej opiekunki dowodu osobistego, żeby mieć pewność, kto zostaje z, z wnuczką, tak? Widzicie Państwo? Więc niekoniecznie to jest dobre. Poza tym, żeśmy zauważyli, no jeżeli jest interakcja offline, krótko mówiąc, jak tam nie ma internetu, a wiemy, że można mObywatela korzystać także bez internetu, nie jest taka pewna weryfikacja, ale jest, a tu ma być w ogóle niemożliwe. Więc na to zwracamy uwagę. <clears throat> Kwestia rejestracji stron ufających. Proszę Państwa, był taki przepis na początku, <clears throat> że była tylko informacja dla państwa członkowskiego, w którym strona ufająca ma siedzibę. Ja przepraszam, do organizatora mam jeszcze pięć minut?
Pięć minut, a masz dwadzieścia slajdów jeszcze.
Tak? To jeszcze mam trochę.
Pięć minut masz.
Dobra. <clears throat> Więc informują stronę ufającą, informują państwo członkowskie, w którym strona ufająca ma siedzibę, tak, że ona będzie chciała korzystać z portfela. Miała być to tylko delikatna informacja, no jak informacja, to państwo zbiera te dane, kto jest stroną ufającą i użytkowników portfela dzięki temu powstałemu rejestrowi będzie informowało, do kogo przesyłają dane. Zauważcie Państwo, że tak działa Krajowy Węzeł Identyfikacji Elektronicznej. Jak korzystam z bankowości elektronicznej i chcę przekazać dane do jakiegoś usługodawcy, to bank mi mówi, a chcesz przekazać do administracji publicznej, a chcesz tutaj przekazać, czy się zgadzasz, tak? No bo wiadomo, bo jest zarejestrowana ta strona. Jak nie będzie zarejestrowana, to nie będzie wiadomo. Okej, fajny rejestr. Ale proszę Państwa, w kolejnych przepisach przepis zaczęto rozbudowywać. I pojawiły się nie tylko kwestie takie, że ma być tylko informacja, okej, ja jestem takim a takim podmiotem, mój numer K R S taki a taki, dziękuję, do widzenia.
Nie, ta strona ufająca miała napisać, jakie usługi będzie tworzyła online do tego rejestru, jakie dane osobowe będzie potrzebowała do tych usług, tak? I za każdym razem miała notyfikować nowe usługi i nowe dane osobowe i zmianę tych danych osobowych, ale jeszcze, jeszcze nic. Jeszcze dodano obowiązek nałożony na państwa członkowskie, żeby te państwa członkowskie weryfikowały, czy ta strona ufająca, aby może żądać takich danych osobowych. No więc, proszę Państwa, zrobił się szum, że to jest za duża biurokracja, że to może hamować rozwój usług. Poza tym, że obywatel sam ma prawo decydować o tym, jakie dane osobowe komu przekaże, a portfel ma dać tą funkcjonalność. Dam to, dam tamto i tak dalej. Poza tym mamy rozporządzenie RODO, gdzie obywatele spokojnie mogą donieść na takiego dostawcę, tak, który będzie żądał za dużo danych osobowych i on niebagatelne kary może zapłacić. Więc spokojnie mamy przepisy, które będą hamowały zapędy stron ufających. Uwaga, one będą zarejestrowane, będzie dokładnie wiadomo, kto to jest i żąda za dużo danych. I proszę Państwa, <clears throat> udało się to wycofać. Jest tylko obowiązek prostej rejestracji, ale zostały przepisy, które mówią, że państwa członkowskie mogą żądać więcej, które chcą. Bo różne państwa mówiły o tym różnie. Znaczy już nie chcę mówić, w którym gronie była Polska, tak, ale mieliśmy mnóstwo spotkań bilateralnych, żeby zdjąć te obowiązki, a w swoim czasie Polska nawet, dobra, powiedziałem to, tak, na jednym ze spotkań unijnych, że nie należy traktować użytkownika portfela jako idioty, który nie będzie wiedział, komu przekazuje dane. W końcu będzie rejestr i będzie wiadomo, komu przekazuje i mu się zapali na pewno lampka, tak, że tej stronie nie. A poza tym nawet takie zrobienie takiej biurokracji, co ciekawe, mówię, większość państw członkowskich to poparła i się ten rejestr, że tak powiem, zmniejszył do takiego podstawowego, jaki chciała Komisja Europejska. No, kosztowna biurokracja, o tym mówiłem. <clears throat> Obowiązek rejestracyjny prywatnych stron ufających. Proszę Państwa, już o tym wspomniałem. Ma być obowiązek dla tych, którzy działają w obszarze transportu, energetyki, bankowości, usług finansowych, wody pitnej i tak dalej, i tak dalej. Państwo widzą na ekranie. <clears throat> To te wszystkie strony są zobowiązane do tego, żeby pozwolić ludziom polegać na portfelu, tak? Czyli zalogować się, tak? Krótko mówiąc, będę miał portfel i gazownia będzie mogła powiedzieć, ok, zrób sobie login, hasło, załóż konto, tak? Ale ma mi też pozwolić zalogować się bezpośrednio portfelem. Bank tak samo, proszę Państwa, i zauważcie, dlatego ten portfel pewnie ma być na wysokim poziomie bezpieczeństwa. Ale okazało się, i tu liczne państwa członkowskie Ja myślę, że w tym Dania, bo Duńczycy tego nie ukrywali. Oni mają takie rozwiązania u siebie w kraju, że u nich jest kilka tysięcy firm, małych i średnich, które wymagają tego dwuskładnikowego uwierzytelniania, czyli tego, tego, tego uwierzytelniania, że tak powiem, na tym bezpieczniejszym poziomie, przepraszam, <laughs> silne, silne uwierzytelnianie, tak, ciągle zapominam, jak to się nazywa.
Pozwolić ludziom polegać na portfelu, tak? Czyli zalogować się, tak? Krótko mówiąc, będę miał portfel i gazownia będzie mogła powiedzieć, ok, zrób sobie login, hasło, załóż konto, tak?
I proszę Państwa, te firmy musiałyby się rejestrować, a one strasznie cienko przędą, bo COVID, to kryzys jest nie tylko u nas, bo wojna, kryzys jest nie tylko u nas.
Ale ma
Więc w związku z tym wiele państw członkowskich to poparło i propozycja weszła w życie. Jest możliwość wyłączenia małych i średnich przedsiębiorców i jest dłuższe vacatio legis dla dużych. Więc nie wejdzie to tak od razu, ale tutaj wzięto pod uwagę, przynajmniej na razie, na dzień dzisiejszy jest taka propozycja, że nie będzie takiego bardzo silnego obowiązku, on będzie powiedzmy rozmyty. <clears throat> Elektroniczne poświadczenia atrybutów wystawiane przez organy publiczne. Polska, Austria, Słowenia to były państwa, które zauważyły, już tak czas? Tak. <clears throat> Które zauważyły, drodzy Państwo, że jeżeli organ prowadzi rejestr publiczny, to on prowadzi to zgodnie z ustawą, tak jest w Austrii, tak jest w Polsce, tak jest w Słowenii i tak jest też w wielu innych państwach członkowskich, że te dane autentyczne, które są w rejestrze, można na nich polegać. No bo jeżeli nawet ta, ten podmiot publiczny da te dane kwalifikowanego dostawcy usług zaufania i ten kwalifikowany dostawca wystawi elektroniczne poświadczenie atrybutów, to on i tak będzie polegał na tych danych, które źródłowo pochodzą z rejestru publicznego. I my dzisiaj mamy rozwiązanie, że mamy te dane w naszym mObywatelu, tak, i nie ma pośrednika w postaci kwalifikowanego dostawcy, żeby na tych danych można było polegać. Mam tam m-prawo jazdy, mam tam certyfikat COVID, tak, i spokojnie można na tym polegać. Rozporządzenie powiedziało nie, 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 po drodze jest kwalifikowany dostawca. Proszę Państwa, pośledźcie Państwo, jak to się w końcu skończyło. Ja mam tutaj jeszcze parę rzeczy dotyczące identity matching, czyli używamy w Polsce numeru PESEL. Używają w różnych krajach różnych identyfikatorów państwa inne członkowskie. Niemcy w ogóle nie przyporządkowują stałego identyfikatora. Holendrzy na przykład mają coś na kształt swojego PESEL-a. I jakbym chciał skorzystać z usług holenderskich dzisiaj, korzystając z notyfikowanego środka, jest notyfikacja w tej chwili polskiego publicznego schematu identyfikacji elektronicznej, to ja, Holendrzy nadadzą mi taki swój PESEL, żebym ja mógł z tego korzystać. To się pojawia bardzo poważny problem, żeby było wiadomo, czy jestem faktycznie osobą, za którą się podaję, zwłaszcza jeżeli mam popularne nazwisko i imię i urodziłem się na przykład w tym samym roku, co inna osoba, która je nosi. Dziękuję bardzo.